No hej, cześć, siemanko, z tej strony Denzee, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Brawl Stars i dzisiaj sobie pogramy Edgarem. Tak właśnie, Edgarem, ale to było bekowe. Aż mi się beknąć zachciało. No ale dobra, więc pierwsza rzecz, którą robimy, to wybieramy Edgara. Tak, wybieramy skina, jeśli jakiegoś mamy. To jest poradnik, jak grać Edgarem. No dobra, jak mamy skina, to klikamy graj, starcie solo, albo jaki inny tryb chcecie. Jeżeli kliknęliście starcie solo, teraz tutaj mamy takie coś jak takie starcie solo, bądź z pierwszym zadymiarzem, gdzieś tam, coś tam. Każdy zadymiarz walczy za siebie. I teraz musicie po prostu nawalać w tych, znaczy nieważne. Musicie teraz nawalać w te tornistry. Patrzcie, musicie teraz robić pum, pum, pum.
Back on the grind.
Musicie nawalać w tych bambików. A, aż mi krew z języka leci. Bo się chyba ogryzłem. O, jak widzicie drugiego Edgara, to się kręcicie i pokazujecie mu serduszko. A później na niego skaczecie i go zabijacie, ponieważ ta gra jest brutalna. Skaczemy na tą panią. Zabijamy ją. Teraz skaczemy na tego pana. Zabijamy go. Jeżeli on nas zabije, to <laughs>